Prowizorka to najlepsza rzecz. No to trzy paczki, a nawet bym powiedział cztery, ale nie wiem, czy tam to będę rozpakowywał. Tą dawno miałem rozpakować i zapomniałem, bo rzuciłem za, za łóżkiem, więc za łóżkiem wszystko jest. Więc to jest najmniejsza paczka, bo tylko z jedną mangą. Dawno, dawno tego kupiona. Co to jest? Są palące z tobą na tyłach sklepu. Proszę bardzo. Drugi tom. Ja na wakacjach o... czytałem pierwszy tom, więc trochę poczekałem na drugi tom. Więc patrzył w błąd. Okej. Druga paczka to przed chwilą odebrałem. Może być upierdzielona. Yy, szybko wysłali. Chociaż na inną paczkę czekam, ale jeszcze premiery nie było, więc książka jeszcze nie doszła. Więc tak, niech śmierć nas rozdzieli. Część chyba już siódma. Alice in the Borderlands. To można mm, przypomnieć sobie z Netflixa. Czy pierwszy tom dobrze był oddany? Chociaż nie wszystkie postaci chyba były dobrze oddane, ale gry sprawnie. Kakegurui Twins. Tom chyba trzeci i czwarty. Chyba nowego sezonu nie będzie, bo to jest przed wydarzeniami, przed jak weszła Kakegurui do tego liceum. I największa paczka. Bydle. Święta przyszły szybciej, jak to dużo osób mówi. Plus jeszcze wczoraj bawiłem się technologią. A, oczywiście. Jakby inaczej. Więc mamy tu wielką paczkę. Tej, tej wielkiej paczki wychodzi mniejsza paczka. To mogę wyrzucić. Mam folię bąbelkową, nie waham się jej użyć. O! O! A właśnie, bo tak się dziwiłem, bo chciałbym, mógłbym to wyjąć Geralta Grandmaster Felling, co miał z kuszą, tutaj mam. I myślałem, czy będzie o tak, bo było pokazy pokazywane, że ten Geralt, tego i tego znacie, bo były w poprzednich. Więc to jest Geralt rzucający znak, Boże, nie art, Który to on znak rzuca? Jest tu ręka, więc chwila, moment, ja zaraz... Szybka pauza, ja wezmę tego, co jest z kuszą i zobaczycie, co, czym się bardzo martwiłem. Widać, to jest właśnie ten Geralt z kuszą. A bardziej, jak tu widać, nie ma kuszy założonej. Więc myślałem, że będzie znowu pod złym kątem dana, bo widzicie, że to jest troszeczkę przestawiona figurka. O, tu. Już mi w jednej ręce się nie mieści. Jak to wam to pokazać? O, tak będzie. Tak będzie lepiej. Jak widzicie, inaczej poza jest ustawiona. Po prostu jest pod innym kątem ustawiona figurka i yy, dzięki temu yy, ręka nie wystaje. Bo jakby była złożona cała figurka yy, Geralta, to by się do tego opakowania nie zmieścił. A proszę was, jakby wyjął z tego opakowania, to tak kurewsko to się kurzy, że już lepiej mi kilka minut oczyścić całe te pudełko, niż mieć każdego. A z drugiej strony to już będzie mindfuck dla was, bo już tak, to właśnie wczoraj tą technologią się bawiłem, technologia przyszłości. Więc teraz bierzemy przeglądarkę. Ciekawe, czy, czy to zadziała. Biorę swój telefon. Odebrana. I teraz Chrome. Chrome, Chrome. Tutaj Volt Ninja. Add. Zezwól tym razem. Start. I zobaczymy, czy to działa. Jest, działa. Ale to nie tak działa, jak powinno. Ostatnio było lepiej. Yy, wideo. szesnaście na dziewięć. tysiąc dwadzieścia. I, i coś. Nie chciałem ciebie to robić. No co ty? Teraz nie chcę to mi robić. Zrobię pauzę, to będę to ustawiał. I dajemy radę. Więc tak, mogę pokazać, nie wiem dlaczego teraz klatkuję, wszystkie ustawienia zrobiłem inaczej, ale jak zwykle to. To jest figurka, którą wczoraj zacząłem malować jeszcze. Więc e, chciałem tego ogra pomalować. Tutaj widać, że szary proch poleciał.
Później pomalować te szczury. Tego piękcisia. No tego. Skończyć te szczury. Podkład zrobić na nich. Szarego proroka takiego pokomalować. To jest ten szary, który uciekł. A bardziej spadł. To jest paragon. Za figurkę. Yy, także ten. Pozdrawiam wszystkich. Ja jeszcze będę patrzył, bo jak wczoraj robiłem cały podgląd, to yy, było szybciej. Więc coś się dzieje, znowu nie działa. Jakieś takie... Nie jest... Dobra, będę się męczył.